Witam Was serdecznie w kolejnym materiale szkoleniowym firmy Kar-Group. W tym odcinku przejdziemy w końcu do rzeczy. Mówimy tutaj o marketingu internetowym i o teoretycznych aspektach wprowadzania reklamy w internecie do Twojej firmy. Można mówić tutaj o celu, można mówić o określaniu grupy docelowej, można mówić o strategii marketingowej, jednakże czy teoretyczne gadanie o tym przybliża Cię do osiągnięcia faktycznie Twojego celu? Zdecydowanie nie. Zatem w tym odcinku przedstawię Ci prosty, ale zarazem skuteczny model wprowadzenia marketingu internetowego w Twojej firmie. Odpowiem tutaj na pytanie, od czego zacząć i jak to zrobić. Jednak żeby faktycznie podać Ci idealne rozwiązanie na to, żebyś faktycznie wprowadził ten marketing, muszę na początku skupić się na tym, czy ten marketing faktycznie jest Ci potrzebny. Można powiedzieć, że i tak, i nie. Na ten moment zauważyć można wiele firm, które pomimo tego, że nie prowadzą marketingu internetowego, to i tak sobie świetnie radzą. Głównie tutaj chodzi o takie firmy lokalne, które promują się w całkowicie inny sposób. Jednakże ciężko przejść obok faktu, iż na całym świecie żyje 7,5 miliarda ludzi, a 53% z tego ma dostęp do internetu. Jak się okazuje, 42% ludności na całym świecie korzysta z mediów społecznościowych, zaś 68% osób ma urządzenie mobilne. Jeżeli dobrze na to spojrzeć, to jednoznacznie widać, że promocja w internecie jest świetnym rozwiązaniem do tego, żeby faktycznie do tych klientów trafić. A jeżeli trafimy, to poprzez realizację kolejnych elementów leja sprzedażowego jesteśmy w stanie ostatecznie nasze produkty bądź usługi sprzedawać. No dobrze, ale zacznijmy od początku. Czym jest marketing internetowy? Wiele firm i wielu przedsiębiorców myśli, że marketing internetowy opiera się na stworzeniu strony w sieci oraz fanpage'a na przykład na Facebooku. Po założeniu tych mediów czekają oni na klienta. Mija dzień, mija tydzień, mija miesiąc, a klientów jak nie było, tak nie ma. Czy zatem strona internetowa, którą uznaje się za filar marketingu, jest w ogóle potrzebna? Czy prowadzenie fanpage'a na Facebooku bądź na Instagramie jest rozwiązaniem, które pozwoli nam osiągać nasze efekty, dany określony cel? Znów odpowiedź jest dość wymijająca, ponieważ i tak, i nie.
Marketing internetowy przynosi skutki pod warunkiem, że jest robiony w odpowiedni sposób. Przykładem tutaj może być jedna z lubelskich firm, która chciała trafić na rynek branży żywieniowej, chciała trafić do klientów, którzy korzystają z usług żywieniowych, jednakże wymyśliła sobie, że najlepszym sposobem na realizację tego celu jest założenie fanpage'a na Facebooku. Jak się okazało, kolejne posty publikowane przez tę firmę to były po prostu jakieś śmieszne obrazki udostępniane z internetu. Czy w jakiś sposób przybliżyło to tą firmę do realizacji swojego celu? Zdecydowanie nie. Zauważyć można, że efekt był wręcz przeciwny. Ciężko jest zrozumieć fenomen mediów społecznościowych, jednakże można również zauważyć, że promocja różnych usług i produktów powinna być realizowana w określony sposób. Nie można myśleć, że samo stworzenie strony internetowej i fanpage'a na Facebooku przybliży nas do naszych klientów. Dopiero skuteczne działania poprzez stronę internetową oraz Facebooka są w stanie faktycznie do tych klientów nas jakby dopuścić. Warto jednak uświadomić sobie, że dzięki stronie internetowej oraz Facebookowi możemy nie tylko trafiać do naszych klientów. Te narzędzia udostępniają wiele statystyk, które z powodzeniem wykorzystać można do opracowania naszej grupy docelowej bądź do zawężania jej na określone jakby kategorie, w związku z czym jeszcze łatwiej będzie nam po prostu do nich trafić. Doskonałym na to przykładem jest narzędzie dostępne na Facebooku, nazywa się Facebook Insight. Jest to swego rodzaju narzędzie statystyczne, w które można wejść z poziomu administratora strony na Facebooku. Jeżeli zatem masz fanpage'a swojej strony, swojej firmy, to po wpisaniu w wyszukiwarkę w Facebooku Facebook Insight jesteś w stanie wejść w takie właśnie narzędzie. Jest ono świetnym rozwiązaniem dla osób, które nie wiedzą, jak określić swoją grupę docelową. Narzędzie to pozwala Ci ocenić, czy Twoi odbiorcy to w większości kobiety czy mężczyźni, jaka to jest grupa wiekowa, jakie strony na Facebooku lubią, do jakich grup należą. Jest to tak dużo wiedzy, którą możesz wykorzystać do tworzenia Twojej strategii marketingowej, że wręcz nierozsądnym byłoby z tego nie skorzystać.
Więc jeżeli do tej pory nie wiedziałeś bądź nie wiedziałaś, jak określić swoją grupę docelową, wykorzystaj do tego Facebook Insight. Jest to świetne narzędzie dla marketingowców oraz dla przedsiębiorców, którzy stawiają tak naprawdę pierwsze kroki w marketingu online. Zatem pierwszym krokiem, który już dziś możesz postawić, żeby wprowadzić marketing internetowy w Twojej firmie, jest skorzystanie z narzędzia Facebook Insight. Kolejną sprawą jest strona internetowa. Samo jej postawienie sprawi, że zaistniejesz w sieci. Czyli tak naprawdę Twoja wizytówka, wizytówka Twoich usług bądź produktów będzie dostępna w internecie. Jednakże czytelnicy, znaczy osoby, które korzystają z internetu, jego użytkownicy, nie siedzą w wolnej chwili w domu i nie wpisują nazwy Twojej firmy w przeglądarkę. Zazwyczaj wykorzystują oni do tego jakieś frazy kluczowe. Załóżmy, ktoś potrzebuje butów na zimę. Pierwsze co robi, to po prostu wchodzi w internet i wpisuje w przeglądarkę buty zimowe, na przykład Warszawa. Buty zimowe Warszawa, taką frazę. I wtedy szuka najlepszej dla siebie propozycji. Jak więc widzisz, fraza kluczowa może pełnić istotny element w promocji Twojej firmy. Tutaj wchodzimy w dosyć rozbudowaną dziedzinę, jaką jest pozycjonowanie i optymalizacja stron internetowych. O tym będę mówił w innych materiałach, jednak warto, żebyś wiedział bądź wiedziała, że coś takiego faktycznie istnieje i że warto to wykorzystać w promocji Twojej firmy. Na początek jednak, żeby nie zaprzątać Ci głowy rzeczami bardziej skomplikowanymi, skupmy się na tym, co dziś możesz zrobić na swojej stronie internetowej, żeby ten marketing faktycznie żeby go wprowadzić w życie. Przede wszystkim stwórz bloga. Jeżeli będziesz cyklicznie publikować na swoim blogu wartościowe treści dla określonej grupy docelowej, no to istnieje duże prawdopodobieństwo, że osoby te o wiele chętniej skorzystają z tych usług bądź kupią Twoje produkty. Wynika to z zasad, czyli z leja sprzedażowego. Jeżeli ktoś już wie, że funkcjonujesz na rynku, jeżeli Cię polubił, ale wciąż Ci nie zaufał, to blog jest świetnym sposobem na to, żeby to osiągnąć. Jeżeli dzielisz się wartościową dla klienta wiedzą, a zarazem korzystasz tam z terminów, które sprawiają, że w oczach klienta stajesz się fachowcem w danej dziedzinie, to ten klient prędzej czy później na pewno Ci zaufa. A od zaufania do zakupu produktu jest już naprawdę niedługa droga, żeby faktycznie ten cel osiągnąć, żeby zwiększyć, żeby osiągać cele sprzedażowe w Twojej firmie.
Jak zatem widzisz, strona internetowa Twojej firmy, jak i profil na Facebooku jest podstawą do tego, żeby marketing internetowy wprowadzić w życie. Jednakże nie myśl, że samo postawienie strony internetowej czy stworzenie fanpage'a rozwiąże Twoje problemy. Dopiero poprzez aktywne działanie możesz skupić uwagę potencjalnych klientów na Twojej firmie. Zatem wykorzystaj narzędzie, jakim jest Facebook Insight oraz stwórz bloga i pierwszy wpis w internecie, który będzie dotyczył Twoich produktów bądź usług. Uwierz mi, że to jest pierwszy, jednakże podstawowy krok do tego, żeby faktycznie swoje cele realizować. Dobrze, na ten moment to tyle. Zachęcam Was do oglądania kolejnych materiałów na kanale Kar-Group.